Halo! <laughs> Macham Ci chusteczką, bo wsiadam w Monte Carlo i już mnie nie ma. <laughs> Skoda ma tyle wspólnego ze sportem, co żółw z wyścigami, ze sprintem na przykład. Albo koleżanka z ławki, która ma trądzik w wersji hardcore z wyborami Miss. No może, ale czy nie istnieją wyścigi żółwi? Istnieją. A czy ta sama koleżanka, która kiedyś miała trądzik w wersji hardcore, nie była zbyt urodziwa, mogłaby w przyszłości wygrać wybory Miss Świata? No pewnie, żeby mogła i dlatego Skoda też może być sportowa i jest, bo przecież rozszerzenie RS w Skodzie pojawiło się po raz pierwszy w 1974 roku. A w zeszłym roku, zdaje się, pamiętam, byłam ze Skodą na wyjeździe, jeździłam sobie z Andreasem Mikkelsenem Rally dwójką i to też jest przecież samochód sportowy.
To musi być takie małe.
Ale to ciasne jest.
We have a bigger one, so no problem.
Woohoo! Teraz ja!
Ja pierdzielę, ale czad! Próbuję utrzymać głowę!
A co znaczy Monte Carlo? Monte Carlo znaczy, że wsiadasz za kierownicę tego samochodu i serce bije Ci mocniej, a to za sprawą tego, co jest pod maską tego samochodu. A jaka jest skala i na jaką ocenę zasługuje Scala w mojej skali, jeśli chodzi o testowanie samochodów? No o tym się przekonacie, ale na końcu tego odcinka, więc zapraszam Was, bo w tym odcinku testuję bardzo fajny samochód. Skodę Scalę Monte Carlo. Zapraszam! Są takie samochody, na które się czeka. I zwykle są to samochody sportowe typu, wiecie, no Porsche 911 GT3 RS albo, no nie wiem, no nawet Lexus RCF. Ale są też samochody zwykłe, które są totalnie niezwykłe i jest to Skoda Scala. I przysięgam Wam, jak tu teraz stoję, niech mnie szlak trafi, jeśli mówię nieprawdę. Bardzo długo czekałam na spotkanie z tym właśnie samochodem w wersji Monte Carlo. I nawet jeden z moich kolegów, który ukrywa się pod nickiem Kant to Ten, zapytał mnie, jak wiedział już, że odebrałam Scalę w Monte Carlo, zapytał mnie, napisz koniecznie jak wrażenia, więc mu odpisałam niemal natychmiast, zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Ten samochód jest absolutnie rewelacyjny i wygląda świetnie. Słuchajcie, tutaj mamy wersję przedliftową.
Widać to głównie po światłach i troszeczkę po innej bryle, bo ta nowa bryła, która za chwilę pojawi się na rynku już poliftowa, będzie troszeczkę bardziej ostra. Ale po czym poznać Monte Carlo? No Monte Carlo to przede wszystkim jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie, a jeśli chodzi o Skodę Monte Carlo, wyróżnia się różnymi takimi elementami, które widać z daleka. Na przykład mamy czarnego grilla. Zobaczcie, tu mamy LEDowe światła, jeszcze nie matrycowe, w nowej wersji będą matrycowe, ale spójrzcie na przykład na te progi. One są lakierowane na czarno. To samo jest tutaj z progami wzdłuż samochodu. Czarne, lakierowane lusterka. Mamy wielkie okno dachowe, mamy oznaczenie Monte Carlo i z boku tego samochodu widać to bardzo wyraźnie. 17-calowe felgi. Patrzę jeszcze, po czym poznać Scalę Monte Carlo. <laughs> A i to jest, słuchajcie, właściwie takie coś, co rzuca się jako pierwsze w oczy. No ale przede wszystkim powiedzmy też troszkę o wymiarach tego samochodu. Nie jest to duże auto. Moim zdaniem wystarczające dla na przykład rodziny, nie dużej rodziny, 2 + 1 powiedzmy, świetnie sobie moim zdaniem poradzi. Długość 4,36, szerokość 1,79 m, pojemność bagażnika mamy 467. I moim zdaniem, zobaczcie, jesteśmy zapakowani tutaj z kilkoma rzeczami. Moim zdaniem to jest absolutnie wystarczające. Poza tym świetnie, bo mamy tak, światło, czyli widzimy to, co pakujemy w ciemnym garażu na przykład, albo w momencie, kiedy ucieknie nam już słońce, słońce zajdzie. Mamy haczyki, na które zawieszamy też swoje zakupy. Pod spodem jest zestaw kluczy, różnych narzędzi plus koło zapasowe. I Skoda tym moim zdaniem wygrywa. A to, że trzeba podnieść samemu klapę bagażnika, to naprawdę nie jest dużym problemem. No i jest jeszcze to, że mamy tutaj też oczywiście oznaczenie Skoda, Scala, no i po bokach z dwóch stron Monte Carlo, ale Monte Carlo znajdziecie też w środku. Tak wygląda z zewnątrz. A co się dzieje w środku i co się dzieje w serduchu, opowiem Wam za chwilę. Serducho jest najważniejsze. Jak zawsze zaglądam pod maskę. No tutaj nie ma wspomagania. Chyba po to, żeby wiedzieć, za co się płaci. Ciężka ta blacha. Dobrze. Słuchajcie, mamy tutaj fajny silnik, bo silnik czterocylindrowy. Super fajne jest to, że samochód sam decyduje, kiedy jedzie na czterech cylindrach, kiedy korzysta z czterech cylindrów, a kiedy korzysta z dwóch, ale o tym to jeszcze później Wam opowiem.
1,5-litrowy silnik benzynowy, 150 koni mechanicznych, 250 Nm, 0-100 robi w 8,1 sekundy, a VMAX, i to jest najciekawsze, dzieli z Mercedesem AMG G63, bo pojedzie to co do, słuchajcie, 220 km na godzinę. Super. Przód napęd tutaj mamy i mamy połączenie silnika ze skrzynią akurat w tej wersji testowanej przeze mnie z sześciobiegową skrzynią manualną, ale jeśli na przykład lubicie skrzynie automatyczne, to możecie sobie dobrać skrzynię automatyczną. Automat to tutaj jest siedmioprzekładniowy DSG i to jest super, myślę, chociaż powiem Wam, że ja miałam dużo i cały czas mam dużo zabawy właśnie ze skrzynią biegów manualną. No to jest po prostu petarda w tym samochodzie. Czy ja wszystko powiedziałam? Wydaje się, że tak. Możecie sobie wybrać przede wszystkim Wasz napęd, no bo to jest wersja najmocniejsza, oczywiście również w związku z tym najdroższa, a można wybrać Skalę z innym napędem i z innym, trochę mniejszym silnikiem. No dobrze, ale to słuchajcie, zanim chciałam powiedzieć do mikrofonu, <laughs> zanim pojedziemy, chcę Wam też pokazać, jak wygląda środek tego auta, bo to ważne, a nad tym trzeba by było popracować, bo jednak to, kurczę, dla takiej delikatnej kobiety nie jest dobry pomysł. Dobra, w swoim prywatnym też tak mam. Nie marudź, nie zrzędź. Jedziemy do środka. O! <laughs> Trzeba pokazać, jak ten samochód wygląda w środku, ponieważ tam też są elementy, które nawiązują do wersji Monte Carlo, która jest oczywiście trochę droższa, ale naprawdę warto zainwestować. Zobaczcie, mamy wszędzie czarno-czerwone elementy. Ten czerwony element robi tutaj fantastyczną robotę, uważam. Poza tym, zobaczcie, zanim wsiądę, to pokażę Wam jeszcze fotele, które są trochę bardziej sportowe, bo mamy fotel zintegrowany z zagłówkiem, ale mamy też fajną rzecz, bo mamy trzymanie boczne tu i na siedzisku, co oznacza, że możesz sobie na spokojnie, team trzepiący buty <laughs> przed wejściem do samochodu, możesz sobie pojechać trochę bardziej sportowo, tak jak było widać na początku materiału, i ten fotel będzie Cię trzymał. Czyli jest tak jakby bardziej sportowo, tak jak powinno być w Monte Carlo. To samo jest, słuchajcie, z nawiewami. Tutaj też widać elegancko, że mamy do czynienia z wersją Monte Carlo. Poza tym spójrzcie na te plastiki. One nie są takie oczywiste. To nie jest karbon. I nie udaje, że jest karbonem. Ma bardzo fajny tutaj taki deseń.
I wygląda to naprawdę elegancko. Poza tym, no co, mamy świetną, perforowaną kierownicę i zegary. Cicho, <laughs> proszę się wyłączyć, bo teraz mówię, opowiadam. I mamy zegary analogowe i to jest coś, co niestety zniknie w wersji poliftowej i czego chyba naprawdę bardzo będę żałować. Nie chyba, na pewno będę bardzo żałować, bo to jest ten element, który bardzo mocno przyciąga wzrok kierowcy i cieszy kierowcę za każdym razem, kiedy wsiada do tego samochodu. Co mogę powiedzieć jeszcze? Oczywiście mamy nakładki, które informują o tym, że siedzimy sobie w Scali. Mamy też trochę, wyłączę to, bo przepraszam, bo mnie tutaj rozprasza. Mamy też 8-calowy ekran multimedialny, który bardzo fajnie działa, też Wam za chwileczkę pokażę. I mamy panel klimatyzacji, który obsługujemy tutaj przyciskami i pokrętłami, a jeśli chcemy czegoś więcej, to musimy wejść do środka, do menu i tutaj się tym posługiwać. Mamy duże okno dachowe, które też robi robotę. Wrócę na chwilę do kierownicy. Kierownica, która ma tutaj możliwość obsługiwania oczywiście multimediów i wszystkich asystentów. Czyli wszystko jest w kierownicy, wszystko jest poukładane logicznie i na pewno się w tym samochodzie nie pogubicie. Trochę miękkiego plastiku i taka grafika czarno-biała, która po prostu nie rozprasza kierowcy. No i dużo różnych fajnych schowków, bo na przykład tutaj jest taki schowek dla kobiet <laughs> przy kierownicy. Tutaj mamy możliwość naładowania sobie telefonu, bo mamy dwa gniazda USB typu C. Mamy możliwość wyłączenia tego nieszczęsnego start-stopu. No i tutaj oczywiście, kurczę, niestety te cup holdery są takie dosyć, powiedziałabym, wąskie. Mamy też podłokietnik, który jest regulowany. O, pyk, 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 jeździ sobie, pokazuję i objaśniam. No i coś, co ja uwielbiam najbardziej, czyli hamulec ręczny. Do czego jest potrzebny hamulec ręczny? <laughs> Do latania bokiem oczywiście. Dobra, słuchajcie, z przodu jest mega wygodnie. Kierownica też jest regulowana w dwóch płaszczyznach: góra, dół, przód, tył. Naprawdę nawet wysoka osoba, taka jak Antek choćby, który stoi za kamerą, potrafi sobie ustawić kierownicę tak, że wszystko działa tak, jak powinno być. I też oczywiście obniżamy fotel, przesuwamy, robimy to ręcznie, ale można to zrobić bardzo precyzyjnie. Wsiadam jeszcze na chwilę do tyłu. Się nagadałam. No dobra, i zobaczmy, co się dzieje z tyłu.
Z tyłu się dzieje tyle, że muszę wytrzepać buty. O! Co Wam mogę powiedzieć? Z tyłu jest tak samo wygodnie w sumie jak z przodu, o ile oczywiście ustawię sobie zagłówek. Dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową. No nie mam pytań. Nie ma tutaj nic więcej ponad to, co jest potrzebne, czyli pasy, fotel, siedzisko i nawiew klimatyzacji. Nie ma regulacji klimatyzacji, ale myślę, że nie jest to potrzebne w tego typu samochodzie. No dobra, to skoro już się nagadałam, to może pojeździmy, co? Co wy na to? Bo ja już się trochę stęskniłam za jazdą tym samochodem. Jest naprawdę super fajnie, zaraz zobaczycie. <laughs> Okej, go, go, go! Spójrzcie na kierownicę. Kierownica jest wielofunkcyjna. Możemy tutaj operować radiem, głośnością na przykład. I możemy też asystentów uruchamiać. Mamy tutaj informację o tym, jakie mamy zużycie. O, zobaczcie, 7,2. Można zejść niżej. Jak jeździcie ekonomicznie, to ten samochód może Wam spalić niecałe 5 litrów na 100 km. Oczywiście nie w mieście, bo w mieście będzie więcej, 7-8, a podczas na przykład jakichś korków byłoby i nawet 10, no ale jest to naturalne. Wszystko jest w kierownicy, tempomat też. Mamy tutaj taką manetkę, gdzie możemy sobie ustawić, aha, nie będziemy skręcać na razie, <laughs> ale możemy sobie klasycznie ustawić tempomat. To widać tutaj, zobaczcie, cyk. No oczywiście na razie nie jedziemy, więc nie możemy sobie tego ustawić, ale jest to intuicyjne i bardzo proste w obsłudze. Tak samo jeśli chodzi o światła, mamy możliwość ustawienia ich tak, żeby było idealnie. No i ten panel klimatyzacji, o którym Wam wcześniej mówiłam. Tutaj sobie robimy cieplej lub chłodniej. Możemy wyłączyć menu, włączamy i wtedy już tutaj sobie musimy poustawiać to, co nam pasuje bardziej, nie? Zobaczcie. O, cak, cak. To wszystko działa tak fantastycznie. Ja jestem w ogóle w mega szoku, bo to jest bardzo prosty ekran, a reaguje jak takie za gruby hajs. No i tutaj mamy też całą informację o tym, ile jeszcze, jak daleko jeszcze jesteśmy w stanie dojechać. To jest fascynujące zawsze, zawsze, kiedy siadam do samochodu spalinowego, jak widzę 630 km zasięgu, nie mam pytań. <laughs> No po prostu nie mam pytań. Jak to jeździ? Szybko i ekonomicznie.
To są dwie rzeczy, które się wykluczają zwykle, ale nie w Scali Monte Carlo. Bo faktycznie samochód jest dynamiczny dzięki silnikowi, ale jest jednocześnie ekonomiczny. Ja miałam ostatnio, o właśnie, to jest dobry moment, żeby to sprawdzić. Teraz jedziemy sobie w trybie dwucylindrowym. Mówiłam Wam ostatnio przy Fabii bodajże Monte Carlo, że samochód, kiedy ma mniejsze obciążenie, przeskakuje na tryb dwucylindrowy, chociaż silnik ma czterocylindrowy. Jeśli się troszeczkę depnie, troszeczkę szybciej chce się jechać, no to już jedziemy na trybie czterocylindrowym, <laughs> nie ekonomicznym. No właśnie, brakuje mi tutaj trybów jazdy. Tak, no przydałyby się. Manetki przy manualnej skrzyni biegów nie są potrzebne, ale na przykład gdyby była tutaj skrzynia DSG siedmioprzekładniowa, no to już byłby sens z manetkami. Tak, szybko i ekonomicznie. Ile w tej chwili mam spalanie? 8,6. Wczoraj, pamiętam, jeździłam chyba ze 2 godziny mniej więcej, tak? I wyszło mi ogólne spalanie 6, 5, 5 i chyba 5,8 litra, coś takiego. W tej chwili mam zużycie chwilowe 8,4, a jadę z prędkością 60 km na godzinę, na ograniczeniu do 70 jestem na Wisłostradzie. Tak to wygląda. Jest jeszcze jedna fajna rzecz w tym aucie. Nie mamy tutaj świateł matrycowych, one będą w kolejnej wersji po lifcie, ale mamy światła LEDowe, które przy skręcie oświetlają nam pobocze i to jest super. Wszyscy mówią o widoczności za kierownicą. W Scali jest perfekcyjna, moim zdaniem. I powiem Wam więcej, wcale nie chciałabym się zamienić na żaden inny samochód typu SUV czy crossover. Uważam, że tutaj jest idealna widoczność. Mało tego, ten samochód lepiej trzyma się drogi niż nie jeden SUV i prawie każdy crossover. Takie są moje odczucia. Ja się czuję w tym samochodzie bezpiecznie, jest dosyć nisko, więc mam wrażenie, że jestem przyklejona do nawierzchni. On mi nie tańczy, o ile trzymam kierownicę i nie robię gwałtownych ruchów, bo mówiłam Wam o tym, że ten układ kierowniczy jest bezpośredni, więc reaguje dokładnie na każdy wasz ruch. Hej, i jest jeszcze jedna rzecz, która może się nie podobać na pokładzie tego samochodu, albo do której trzeba byłoby się przyzwyczaić. A mianowicie to, że mamy tutaj manualną skrzynię biegów i biegi nie wchodzą tak płynnie jak w innych samochodach. Czym ja jeździłam jakiś czas temu? No na przykład GR Yarisem. I tamte biegi wchodziły bardzo idealnie, płynnie, z tego co pamiętam.
A tutaj, albo na przykład w Fordzie, o, też tak było przecież. A tutaj no jednak jest taki, może nie opór, ale taki delikatny uskok mam co jakiś czas pomiędzy biegami i nic mnie nie rozprasza. Head-upy, czy tam, nie wiem, jakieś inne ekrany. Wszystko jest git. Znowu samochód, za którym myślę, że będę tęsknić i daję Wam o tym znać, dlatego że wydaje mi się, że także każdy kierowca, który lubi tego typu pojazdy, zwykłe, a jednak troszeczkę usportowione i fajnie wyposażone, mógłby za takim samochodem potęsknić. Mam nadzieję, że za chwilę pojawi się wersja <laughs> poliftowa, którą też będę mogła dla Was przetestować. No dobrze, ale skoro jesteśmy przy końcu naszego materiału, to czas na podsumowanie. Po pierwsze, ile to kosztuje? 116 650 zł w tej wersji, którą ja testuję, czyli najbogatszej wersji, ale też bez kilku elementów jeszcze. Całą specyfikację znajdziecie pod filmem. Natomiast jeśli chodzi o wady, to tutaj najbardziej brakuje mi trybów jazdy. Ja bym sobie sprawdziła, jak ten samochód poradziłby sobie na trybie sportowym, a jaki byłby na trybie ekonomicznym. Myślę, że to jest potężna wada tego samochodu, ale można to sobie dokupić, <laughs> więc można to zamienić na plus. Jest jeszcze jedna rzecz, która w skrzyni manualnej daje o sobie znać, czyli taki delikatny opór przy przechodzeniu pomiędzy biegami. Do tego trzeba się przyzwyczaić, więc to można uznać za wadę. Matrycowych świateł nie ma w tej wersji przedliftowej, poliftowej będzie, więc na razie minus zostaje minusem, ale za chwilę <laughs> będzie pewnie plusem. Czy coś jeszcze? Aha, no zegary, no jasne, że tak, zegary analogowe są tylko w tej wersji przedliftowej, potem w wersji poliftowej już ich nie będzie. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda, bo akurat to jest duży plus tego pojazdu. A jakie są zalety? No przede wszystkim dynamika tego samochodu, fantastyczny silnik, absolutnie. Świetne warunki jezdne i świetny układ kierowniczy, bardzo bezpośredni, więc też trzeba się go troszeczkę nauczyć, ale ogólnie ja uważam, że ten samochód jest jednym wielkim plusem, więc jeśli miałabym w skali od 0 do 10 postawić na któryś punkt, postawiłabym na 10, tak, dlatego że ten samochód naprawdę mi się podoba i bardzo dobrze jeździ. Natomiast sobie stawiam 2 punkty, bo po prostu za mało czasu spędziłam za kierownicą tego samochodu i trochę jestem o to zła, bo mam lekki niedosyt. Na szczęście niedosyt zawsze można przekształcić w coś fajnego, czyli po prostu czekam na spotkanie ze Skodą Scalą Monte Carlo w wersji poliftowej. See you!